Odśnieżałem wczoraj ze sześć razy i to śnieg był ciężki, także nawet odśnieżarka nie za bardzo się przydała, bo nie była w stanie go przeruszyć i odśnieżyłem, ale i tak nawiało i chciałem mieć czysto. No to do końca czysto nie mam, bo jest pełne takiego syfu. No i zobaczmy, jak moje wielosezonówki, bo na razie nie czuję się jakiś pokrzywdzony przez te opony, a tu już jest lód. To jest trochę śniegu i niestety, że padał deszcz, to ten śnieg się nam zmienił w taką lodową pokrywę i pewnie jakbym tak stanął se tu, to już nie ruszę, ale zobaczmy. Po to jestem, żeby testować. I ruszamy. Nie, no kur, ja powiem szczerze, trzymają się. Nie czuję dyskomfortu w tym temacie, powiem szczerze. Nawet w miarę to idzie. No hamowanie też jest. Na razie pozytywnie z tymi wielosezonówkami, powiem szczerze. Nie powiem, jest delikatne zaśnieżenie pod paczkomatem. Powerbank, który miał być super, fantastyczny, okazał się, że aż taki do końca super nie jest. Muszę go zwrócić. A tu se coś zamówiłem i se od razu zobaczę, co to jest. Głowica kulowa i do tego sobie zamówiłem taki uchwyt. On nie był jakiś drogi. Ja go chyba zlinkowałem już oczywiście na tym. O, to mi najbardziej chodziło, bo czasami gdzieś potrzebujecie sobie przyczepić urządzenie czy coś. I tak, tu jest guma, tu jest guma i tu widzę, jest kilka magnesów neodymowych. Na to sobie nakręcacie taką głowicę kulową. Ciach. I jak gdzieś potrzebujecie coś przyssać, no u mnie oczywiście się nie da, bo jest wszystko z amelinum albo z ze szkła, ale na drzwi czy coś, kamerę potrzebujecie gdzieś zamontować taką do nadzoru w jakimś miejscu, gdzie nie chcecie wiercić dziur, a macie coś metalowego, ale zimne. To fajne. Wybieram taką drogę gorszej klasy odśnieżania, bo na krajówce to jest zawsze dobrze. Tutaj to jest takie błoto pośniegowe i można się na nim popróbować poślizgać na tych wielosezonówkach i zobaczyć, jak one se dają radę. No dotychczasowo jest pozytywnie. Zdecydowanie wolałbym trochę mroziku, tak jak dzisiaj, ale słoneczko, no patrzcie, jak pięknie jest. I na święta to powinno być.
e, zrobione, a nie kurnia w styczniu. Testujemy opony dalej. Patrzcie, Góry Świętokrzyskie też są piękne zimową porą. Szkoda, że śnieg się ma skończyć za dwa dni. Czy jestem, czy to już będzie ostatni śnieg, czy jeszcze będziemy szarpani? Mroźno, ale ciepło. Musiałem rozchodzić obiad. Powiem wam, że lód to jest niefajne. Jakby był taki śnieg, to by się fajnie chodziło. A jak jest lód, to się nie chodzi aż tak fajnie, jakby się wydawało. Niestety. Nie wiem, czy już rekomendowałem. O, ale... Wow. Jak sobie robię spacerki takie na rozchodzenie, to zawsze są słuchaweczki ze mną i się słucha czegoś. Krótki, no cztery kilometry niespełna. Nie wiem, czy już rekomendowałem, czy nie, ale w tym amazonowym od audiobooków jest taka książka Apollo i to jest cała taka kronika e, programu kosmicznego, czyli ludzie e, idą, lecą na Księżyc. Polecam, bardzo się fajnie słucha. Dużo takich szczegółowych opisów. Jak widać jestem <laughs> w sumie jeszcze, no nie, połowa chyba nie, ale z jedną trzecią przesłuchałem, jeszcze mi zostało trzynaście godzin. Szczegółowo, ale, ale fajnie się słucha, tak więc to mogę polecić. Właśnie na takie spacery. Lecicie przez, nie wiem, czterdzieści minut, godzinkę, posłuchać sobie. Naprawdę fajnie. Dobra, ło, się upociłem. Kurnia, temperatura, powiem wam, minus jeden, nie? Tu się pokazuje temperatura. Jak tutaj wejdziecie, to się wyświetla pogoda, nie? Także temperatura do minus sześciu ma być, ale bardzo fajnie. A Q I umiarkowane, pięćdziesiąt dwa dla tego, dla tego miejsca. Była jedzona lasagna. Poszedłem do bistro Smaczne Jak i ta lasagna była dzisiaj w ofercie dnia, a jak jest oferta dnia, to jest cena zawsze dobra. Tylko żebym was nie skłamał, to sobie spojrzę na paragon. dwadzieścia dwa złote za e, posiłek, który... No, jechać. Za posiłek, który rzadko się to coraz zdarza, mm, może inaczej. Rzadkim jest widokiem to, że idziecie do knajpy, zamawiacie, płacicie rozsądnie, no bo dwadzieścia dwa złote w dzisiejszych czasach to jest arcyrozsądnie i za te dwadzieścia dwa złote macie e, talerz żarcia, który się wysypuje, bo, bo nie mieści się na talerzu. I to nie jest jakiś szczególnie mały talerz, tylko ten talerz jest talerzem normalnych, klasycznych rozmiarów. Klasyczny, można by powiedzieć, Luigi włoski do tej lasagne wezwałby natychmiast egzorcystę. Jeżeli jesteście wielbicielami włoskiej kuchni i stricte się trzymacie receptur włoskich mistrzów, to nie jest to potrawa dla was. Natomiast jeżeli jesteście w stanie Przełknąć to, że nie doszukacie się tutaj smaku wyselekcjonowanych włoskich serów, ale dostaniecie dużo za niedużo. W miarę spoko. Ja jestem wielbicielem włoskiej kuchni i trochę też ten egzorcysta mi chodzi po głowie. Tylko akurat nie mam go w książce telefonicznej. Na pewno polska kuchnia mi tu podchodziła lepiej, ale tak jak mówię, no ja jestem trochę spaczony tym, że tam jednak do Del Favero sobie chodzę. Gdzieś tam mi się udaje zjeść coś, co, co jest takie bardziej włoskie. To jest taka, nazwijmy ją polską lasagną, czyli macie makaron, nie jest bardzo al dente, bardziej jest taki rozgotowany, macie mielone mięso, macie sos pomidorowy, macie jakiś ser do zjedzenia, do zjedzenia, ale, ale bez, bez, tak jak powiedziałem, jeżeli jesteście miłośnikiem włoskiej kuchni i nie chcecie nawet na milimetr odchodzić od schematów i przede wszystkim produktów włoskich, no nie można się było spodziewać parmezanu najwyższej jakości w momencie, kiedy dostajecie mm, lasagne wielkości kortu tenisowego pokrytą całą serem. No to nie spodziewałem się, że tam będzie jakiś fantazyjny ser włoski, dlatego was uprzedzam, bo jak mówię, że jest do zjedzenia i całkiem spoko, to na pewno miłośnicy włoskiej kuchni powiedzą nie, no ten szafa zwariował. Ale ja patrzę na to przez pryzmat szybkiego napchania brzuszka, naprawdę pokorek, musiałem to rozchodzić. Eee, smak no spoko, tak jak powiedziałem, eee, i cena, no cena jest tutaj najbardziej rewelacyjna, dwadzieścia złotych. Ja nie wiem, jak to się dzieje, czy to jest pralnia, czy nie wiem, szef handluje kokainą, a to jest tylko potrzebne do tego, żeby prać hajs. Ceny są niespotykane w dzisiejszych czasach. No i to jest tak, ja taka szybka wstawka, bo to oczywiście będzie też w fast foodowych shortach, ale, ale jak coś biorę nowego, takiego, co już się nie pojawia, jeszcze się nie pojawiało tu we vlogach, to wam zawsze dorzucam. W tym smaczne jak, w tym bistro bardziej to wszystko jakoś jest takie doprawione, nie mam tutaj takich zastrzeżeń, jak byłem w tym kieleckim talerzu, że wszystko jest takie płaskie, no ale ja sobie rozumiem, że ludzie tu kupują na wynos, kupują sobie dla dzieci, którzy nie chcą mieć jakiegoś podkręconego bardzo smaku. Widziałem, że pojawiają się tu czasami placki ziemniaczane z sosem pieczarkowym. Na pewno się na nie zjawię, jak mi tylko pozwoli czas i nie będzie tak, że się odbije, bo już się zdarzało mi odbić ze dwa czy trzy razy, kiedy przyjeżdżałem w porze obiadowej i nie było ani jednego wolnego miejsca. Czyli lokal z racji tego, że jest dobrze umiejscowiony, ma rozsądne ceny i duże porcje, świętuje sukcesy i ja za takie lokale trzymam kciuki i namawiam was zawsze, jak się zastanawiacie nad gastronomią, to niekoniecznie na deptaku, niekoniecznie coś nie wiadomo co jak wysublimowanego, tylko kuchnia, która będzie schodziła i będziecie na niej zarabiali. Tak to zróbcie i zróbcie to w środku osiedla, naprawdę. To jest lepszy pomysł, bo jak zdaje, zdarza mi się, za, zacząłem teraz po tych osiedlowych Knajpkach chodzić, to ja widzę, jakie tam jest zejście, ile tam się tego wszystkiego przewala. A chociażby ostatnio, jak żeśmy jeździli po mieście, to na początku mówię, dobra, pójdziemy sobie do tej chińskiej, co tam jest na Sienko-, Sienkiewicza, King Po. Przejechałem dookoła, nie ma w ogóle szansy, żeby gdzieś zaparkować samochód. Dobra, mówię, idziemy na burgera do Krowa Mać. Objeździłem czternaście razy w koło, nie ma gdzie zaparkować. No i finalnie żeśmy, nie pamiętam gdzie skończyli, no ale nie tam, tylko musieliśmy gdzieś wyjechać z tego ścisłego centrum, bo, no bo się nie da zaparkować, no do, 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 doładowali tam, słuchajcie, tych mm, bloków, budynków, ludzie nie mają e, tam miejsc parkingowych, to wszystko jest tak za, za, zaklejone, że o Matko Bosko, a jeszcze jest taka, no nazwijmy to moda teraz, e, że, e, że wiecie co się robi, że te wszystkie główne ulice, które ja pamiętam, jestem taki stary, że pamiętam, że po Sienkiewicza jeździło się normalnie autobusem, można było jechać prosto Zagórską pod dworzec, no bo ja tam mieszkałem, Zagórska, Szczecińska, czy tam się nazywało to dawniej jakoś nie, czy nie Szczecińska, jakaś inaczej, Pika, o, Pika była ta ulica, Pika, i pamiętam, że jeździły autobusy przez Sienkiewicza, potem zrobił się z tego deptak, a teraz no jest nadal deptak, ale tam tych ludzi to na pewno nie ma tyle, ile trzeba. Myślę, że lepszym, lepszą opcją by było puszczenie małą, dużą Sienkiewicza ruchu chociażby w jedną stronę, wtedy też chyba był w jedną stronę, i porobienie na połowie miejsc parkingowych pod tymi knaj-, knajpami, wszyscy by na tym skorzystali. Piesi by, połowę by wyłączone było na deptak, druga połowa by była na ruch, nie wiem, dwadzieścia na godzinę, miejsca parkingowe. Wydaje mi się, że to by wyszło, wyszło na plus, no ale to tylko moje przemyślenia. A nie ja jestem prezydentem miasta, przynajmniej na razie. Bo jakbym był, to ja bym tu takie zmiany powprowadzał, że matko kochana, bym był takim Donaldem Trumpem Kielc. Jakby się oczywiście dało. <laughs> Dobra, moi mili. Lasagna przyjęta. Pokorek. Tu mi się kończy. Tu ostatni kawałek makaronu. Tu może gdzieś tu. O, o.